Ok, część druga. W nocy jesteśmy. Ok, tu macie, to jest security light, jedno na dole. I idziemy do góry. Ok. Jest dużo śniegu, także trzeba uważać. To jest mieszkanie z zewnątrz. Tu jest następny security light. Jak wam mówiłem, tu się wchodzi do środka. Ok. I tu jest środek. Proszę bardzo. Jest kuchnia. Czy to jest dining room? Z zewnątrz patio. Tu jest kuchnia. A tu jest z tej strony fireplace, telewizja, radio, krzesła, fen, kanapa, gazety. I tu się wchodzi do ubikacji. Także ubikacja nie jest duża. Całe mieszkanko nie jest w sumie duże. I tu jest shower. Proszę bardzo. Tu jest sypialnia, nie będziecie dobrze widzieć, jeszcze nie wykończona. Także trzeba to wykończyć. I jeszcze raz.